Cześć, Przemek Słomka. Jestem członkiem zespołu Lodz Solar Team i jest to nasz samochód. Jest to drugie auto zespołu studenckiego, który miał marzenie, żeby zrobić samochód napędzany energią słoneczną. Działamy pod Politechniką Łódzką na Wydziale Mechanicznym i w ramach wsparcia z Politechniki i od naszych partnerów jesteśmy w stanie budować samochody, które w pełni lub w części są zasilane energią słoneczną, no i przemierzają nawet po prawie 1000 km na jednym ładowaniu. Nasz samochód nazywa się Eagle Two i jest w całości zbudowany z włókna węglowego. W tylnych kołach zamontowane są silniki, każde po 5 kW, które są w stanie bez problemu sprawić, że to auto jest całkiem dynamiczne ze względu na jego niewielką masę. Tak naprawdę cała karoseria waży około 350 kg i dodatkowe 350 kg dodaje bateria, która jest zamontowana pod podwoziem. To już jest silnik i na silniku jest zamontowana tarcza, więc to wszystko jest jakby w ten sposób to przedstawiamy, bo myślę, że jest to dosyć trafne, aczkolwiek w ten sposób to przedstawiamy, że są tutaj minimalne straty, ponieważ silnik mamy bezpośrednio połączony z kołem, nie ma tutaj żadnych przekładni, które miałyby zjadać niepotrzebnie moc. Na dachu mamy panele solarne, które są w stanie generować około 1,2 kWp mocy w dobrym słońcu, co przekłada się na jakieś dodatkowe 20% zasięgu tego samochodu. Pod koniec września byliśmy na zawodach, gdzie przez 24 godziny musieliśmy pokonywać jak najwięcej okrążeń na torze i przejechaliśmy 945 km bez żadnej konieczności ładowania. Jeżdżąc zwykle nie wykorzystujemy więcej niż 8 kW mocy. Z paneli jesteśmy w stanie wygenerować około 1,2 kWp, więc nawet przy takiej dosyć agresywnej jeździe około 20% jesteśmy w stanie doładować z paneli. Ciągle jeżdżąc, wiadomo, jeśli samochód stoi na parkingu przez 8 godzin, no to jesteśmy w stanie naładowaną energią dojechać do domu po pracy i później z powrotem sobie przyjechać i w zasadzie nie płacić za energię. Wnętrze zaprojektowane jest przez naszego kolegę, który studiuje wzornictwo przemysłowe na ASP. Jak widać, deska rozdzielcza jest dosyć futurystyczna, ale też w dobrym guście zaprojektowana. To, co jest ciekawe, to samochód jest pięcioosobowy i jest to w zasadzie jedyny w tym momencie samochód pięcioosobowy, który bierze udział w zawodach. A ma to ogromny wpływ na to, jak jesteśmy punktowani przez sędziów. Liczą się...
I w tych zawodach jeździcie w piątkę?
Tak, bo w tych zawodach liczy się ilość przejechanych okrążeń lub kilometrów pomnożona przez ilość pasażerów. Jest też wiele innych czynników, które mają wpływ, jak zużycie energii czy czas w pit stopie. Jest bagażnik otwierany. Widać tam, jak ogrom elektroniki jest w naszym samochodzie zamontowana. Tak naprawdę w zależności od sezonu mierzymy się z różnymi problemami, jak Mamy akurat duże usprawnienia, duże upgrade'y układów elektronicznych, to wtedy wiadomo, coś się może wysypać. W momencie, kiedy zwiększaliśmy naszą baterię, co, jak już mówiłem, ma ogromny wpływ na wagę pojazdu, musieliśmy w dużej części zmodernizować nasze zawieszenie, ponieważ już nie wystarczało, żeby utrzymać ten ciężar. Zdarzyły się nawet podczas testów na kampusie sytuacje, kiedy samochód wylądował, że tak powiem, na brzuchu, bo akurat puścił wahacz. Ale już w tym momencie nasi konstruktorzy zaprojektowali takie rozwiązania i przy współpracy z łódzkimi firmami stworzyliśmy takie zawieszenie, które no, jest bezpieczne dla pasażerów.